Ale armata.
Hej, jesteśmy w Metropolitan National Park Panama City. To jest park narodowy, który się mieści właśnie w obrębie miasta Panama. To jest właściwie jedyny park, który jest, park narodowy, który jest na terenie jakiegoś miasta stolicy. No super sprawa, bo tam zaczynaliśmy szlak, to dosłownie był przy drodze. Teraz tutaj mamy taki szlak pod górę. Idziemy na najwyższy punkt. Jest trzydzieści trzy stopnie, może nawet więcej w cieniu. Ciepło <laughs> jest. Bardzo fajnie. E, dzisiejsze przygody, no już mieliśmy jakieś. E, próbowaliśmy dojść tutaj sobie sami pieszo, e, ale po drodze zatrzymali nas e, mieszkańcy osiedla. Dosłownie nas otoczyli, już myśleliśmy, że zginiemy. <laughs> Ale się okazało, że oni chcieli nas tylko ostrzec, żeby, żebyśmy tam nie szli, bo tam dalej jest niebezpiecznie i mogą nas okraść. No i praktycznie w żadną uliczkę nie mogliśmy wejść, więc musieliśmy skorzystać znowu z tego naszego Ubera InDrive właściwie, czyli tej aplikacji, której się negocjuje ceny. Byliśmy jeszcze dzisiaj na targu rybnym, też świetne miejsce. I widzieliśmy całą masę jakichś tam pelikanów, sępów i czapli, które się czaiły na ryby z tego targu. Bardzo dużo owoców morza. Coś tu leci, jakiś samolot. Nie wiem, czy mnie będzie słychać. I dzisiaj to by było chyba na tyle z atrakcji. Jeszcze pójdziemy coś sobie zjeść, na miasto się przejść i na spokojnie już dzisiaj, bo tu w tym parku trochę spędzimy na spokojnie, żeby sobie porobić zdjęcia i tak dalej. A jutro jedziemy gdzieś na wycieczkę. Na tamtej górce byliśmy wczoraj.
Dotarliśmy jeszcze tego samego dnia na wzgórze ze świątynią Bahai. Takich świątyń na świecie jest tylko siedem. Mieliśmy szczęście, bo po drodze liderka tego wyznania zapytała nas, czy podwieźć nas na górę, a że był straszny upał, to chętnie skorzystaliśmy. I nie chodzi o to, że tu było trzydzieści cztery lub trzydzieści pięć stopni w cieniu, tylko o wspinaczkę w pełnym słońcu na nieosłoniętą niczym górę. Telefony nam się przegrzewały i wyłączały, i my zresztą też, więc ciężko było coś nagrać. W międzyczasie opowiedziała trochę o tej religii i w dużym skrócie i dużym uproszczeniu jest to religia monoteistyczna, której główne dogmaty są takie same jak w islamie, judaizmie, judaizmie czy chrześcijaństwie. Wszystko wywodzi się z jednego źródła, a na przestrzeni lat powstały odłamy i różne interpretacje adekwatne do danego miejsca i czasu.
Świątynia w ogóle jest otoczona pięknymi ogrodami i widokami. Wnętrze jest takie otwarte, z każdej strony jest praktycznie, no, okien jakichś tam nie ma, ani takich drzwi typowych, tylko takie bramki i cały czas widać z każdej strony te piękne widoki z góry na właśnie miasto i okolice. Także piękne miejsce z pięknymi roślinami i no takie warte odwiedzenia na pewno, chociażby dla samych widoków. No i na ten drugi dzień dojechaliśmy do Parku Narodowego Soberania, który jest w okolicach dość bliskich Panama City. I na miejscu też trochę plany nam się pozmieniały, bo mieliśmy zrobić taką trasę z wieżą widokową, która jest bardzo ładna i taka wieża obserwacyjna bardziej do zwierząt z poziomu koron drzew. No ale niestety okazało się, że ta wieża została przerobiona na hotel i trzeba mieć rezerwację, żeby tam się dostać, więc nie ryzykowaliśmy kilku godzin drogi, żeby się dowiedzieć, że nie możemy wejść. No i okazało się, że trasy są w ogóle wszystkie bardzo długie, a ostatni bus powrotny jest o godzinie piętnastej i no niestety część właśnie przez to była nie do zrobienia i postanowiliśmy trochę zmienić nasze plany. A jeszcze wejścia do tych, na te szlaki były od siebie oddalone o kilka i nawet kilkanaście kilometrów. Także już zaczęliśmy spacer, ale że oczywiście mamy jak zwykle fart, to <laughs> jacyś lokalsi nas podwożą na stopa do ostatniego wejścia, takiej małej części parku, w której jest kilka różnych tras, takich małych, krótkich. No i tam był wstęp akurat wyjątkowo drogi, jak na Panamę, bo większość tam wstępów jest za darmo lub bardzo tanio. No i tutaj był akurat w sumie najdroższy w całym naszym tym wyjeździe, bo zapłaciliśmy trzydzieści dolarów za osobę. No ale jak to się okazuje, nic się nie dzieje bez przyczyny, bo tutaj trafiliśmy kilka bardzo fajnych rzeczy, zwierząt i widoków. Między innymi spotkaliśmy właśnie tutaj też pracownika parku, który przez dziesięć miesięcy poszukiwał pewnego ptaka, który bardzo rzadko występuje, <laughs> bo nam go pokazał, plus jeszcze jakieś sowy i kilka różnych takich ciekawostek. No ale najważniejsze, tutaj karmiłam kolibra, <laughs> także super sprawa, jestem mega zadowolona z tego. Tutaj była też wieża widokowa, taka no zwyczajna można powiedzieć, tylko dosyć wysoka była, bo wznosiła się ponad korony drzew, a pod jej schodami spały nietoperze. No ja ich nie zobaczyłam, bo ja akurat y, umierałam ze strachu schodząc z tej wieży, y, bo ja mam lęk wysokości. A do tego parku, no to nic straconego, jeśli chodzi o te długie trasy, no bo tu jeszcze wrócimy w ostatni dzień na najbardziej ekstremalną trasę.
Kawka przed trasą, będziemy jechać autobusem do Portobello.
Aventura. No sé lo que me pasa con mi mami, que ya no me quiere ver, ya no me quiere hablar. Se fue una mañanita sin motivos, sin dejarme una cartita ni una seña de a dónde estará. No merezco lo que me hiciste, morena, ya no como, ya no duermo, esperando tu regreso. Ay Dios, ¿cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Ay dime mami, ¿a dónde tú estarás? ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Dime morena, ¿y a dónde andarás?
¿Por qué? ¿Por qué?
Me haces esto, mujer.
Si siempre yo te quise.
Ven y vuelve otra vez.
¿Por qué? ¿Por qué?
Me haces esto, mujer.
Si siempre yo te quise.
Ven y vuelve otra vez. Let me find out. Oye, qué feeling, mami. Me duele el corazón de tantas penas. Por favor, llame un doctor y que vuelva mi morena. Te extraño día y noche sin cesar. Y el pensar que estás con otro me atormenta cada día más. ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Ay, dime mami, ¿a dónde tú estarás? ¿Cuándo volverás? ¿Cuándo volverás? Dime morena si hay otro en mi lugar.
¿Por qué? ¿Por qué?
Me haces esto, mujer.
Si siempre yo te quise.
Ven y vuelve otra vez.
¿Por qué? ¿Por qué?
Me haces esto, mujer.
Si siempre yo te quise.
Ven y vuelve otra vez.
Nasz driver. Jesteśmy na Playa Blanca. Malutka plaża, kilka osób. Przypomnieliśmy sami sobie tu z tym panem, że właściwie nie planowaliśmy tu być. Takie przypadki to ja lubię. Gdzie byłeś?
Ja nigdzie. Na przystanku stoję osiem godzin. <laughs>
Ja byłam na wyspie. W sumie to nie była wyspa, ale plaża była. Gościu coś sprzedaje.